Robotna, robotna, kurna. Ech. Pierwszy widzę, że nie chcę posiły i spuszczę.
Zawsze kurwa pierdol się. Już chuj tam, nie moje. Nagranie na kanał pewno drugi trafi. Ech. A kurwa chałupa przy wiadukcie, a z drugiej strony kto by się spodziewał, że Wyszków, kurwa. Tutaj dalej mamy chałupa przy wiadukcie, to chujowy biznes. Ponad trzydzieści lat planowane. No ciekawe, kurwa, ciekawe. Na liczniku. Kurwa, no pojechałbym do tej Białowieży, ale już byłem, kurwa, dzisiaj na działce dziesięć kilometrów, to, to zrobiłem, to już się trochę boję, kurwa. Się teraz boję, że zaraz będę, kurwa, musiał pedałować. Kurwa. Bez, kurwa, akumulatora. Bez jego pomocy. Kurwa, wczoraj w mieście dopierdalało, bo przecież Narew przepływa, ale już te dziesięć kilometrów to kurwa. To jak ksiądz pokropi kropidłem, to jest wtedy też. Tak, kurwa, wczoraj padało. Te dziesięć kilometrów. Już dojeżdżamy Pułtuska. Tutaj sobie pracują, łorają rzepak, zboża. Już patrzę, niektóra kukurydza już zawiązuje te, podczas gdy druga jest w powijakach, bo przyschła. Trzecia z kolei jeszcze nie. No to ogólnie to pewno musieli jakiś tam nawozów dopierdolić, bo to tak szybko zboże urosło w tym roku.
Jeszcze piętnaście dni temu to ono jeszcze było, może, no przesadzam piętnaście, ale z dwadzieścia pięć dni temu to ono było jeszcze zieloniutkie te zboże. Ja przynajmniej tak podejrzewam, że było zieloniutkie. Teraz by kurwa nagle takie złote się stało, już kurwa pożółciało. A, no już wjeżdżamy w ulicę Białowiejską. Już miasto Pułtusk. Będę taki wredny, będę nagrywał ludzi. Oj kurwa, będę wredny, będę. E, e. Przyjechał Donek i pojechała do Warszawy tylko połowa, bo drugą to zapierdolili na śmierć. A tak wygląda w tej chwili stan nagrywania i tego publikowania ulica Białowiejska w Pułtusku. Już tam są ludzie, już zaraz zatrzymuję. No i cóż no. W zasadzie tyle ze spontanicznego nagrania.